Cześć moi drodzy, witam was serdecznie na kanale Obstawiamy po raz kolejny, lecimy z typami na dzisiaj. Oczywiście na sam początek zachęcam do zostawienia łapy w górę pod tym filmem i dziękuję za każde kliknięcie, to po prostu pomaga wszystko rozwijać, także dzięki wielkie. Jeżeli chcesz, przewijaj sobie od razu do kuponów, ja standardowo, jak na każdym filmie, muszę klepnąć swój wstęp, czyli zwrot kasy za przegrany kupon, dobrze słyszałeś, zaproszenie do grupy i konkurs dla was na freebeta, więc po kolei. Potem przejdziemy też do kuponów. Słuchajcie, zwrot kasy za przegrany kupon w Betclicu, promocja cały czas aktualna, jeżeli ktoś nie korzystał, nie ma konta w Betclicu, no to można skorzystać. Co trzeba zrobić, żeby tą promocję odebrać? Założyć konto z linku, który jest w pierwszym komentarzu pod tym filmem, używając kodu promocyjnego e, obstawiamy. No i jak już to zrobicie, to możecie sobie zagrać pierwszy, obojętnie jaki kupon za maksymalnie dwieście dwadzieścia osiem złotych. Obojętnie jakie typy, kursy, dyscypliny, to sobie wybieracie sami. Obojętnie jaka stawka, to może być dycha, to może być pięć dych, a może być stówka. To nie musi być taki kupon jak tutaj, e, po prostu stworzycie swój kupon, nikt z góry wam nie narzuca. Jeżeli okaże się ten kupon przegrany, Betclic zwróci wam kasę minus podatek we freebecie, jednokrotny obrót po kursie dwa czternaście. Osoby zainteresowane taką promocją na start odsyłam do pierwszego komentarza pod tym filmem. Założenie e, konta z tego linku, który tam znajdziecie, to jest minuta i można tworzyć coś na dziś. Zanim przejdziemy dalej, zapraszam do naszej grupy na Facebooku, e, tam ponad sto tysięcy ludzi. Zapraszam na Instagrama, dodatkowe kupony, których tutaj po prostu na YouTubie nie ma, to linki też macie w opisie pod tym filmem. I jeszcze raz przy weekendzie e, przypominam, że gramy sobie tutaj z ekipą z transmisji na żywo e, w darmową przeglądarkową gierkę Football Team Game. To jest gierka, w której tworzysz sobie zawodnika, piłkarza, bramkarz, obrońca, napastnik, pomocnik, jak ci się podoba. E, trenujesz go na daną pozycję i jak już sobie go trochę wytrenujesz, to dołączasz do jakiejś drużyny. My gramy na europejskim serwerze, mamy dwie drużyny, więc może udać się dołączyć do jednej z naszych. E, no i grasz w lidze. Rywalizujesz po prostu w swojej ekipie z innymi ekipami. Taki menadżer jednego zawodnika. Jeżeli jesteś zainteresowany, no to możesz sobie zerknąć. Link masz w opisie pod tym filmem. Z tego linku, jak sobie konto założysz, to przy okazji masz energię na treningi, także jeżeli jesteś zainteresowany, tam odsyłam. A my przechodzimy dalej. Przechodzimy do konkursu, jak zawsze dwadzieścia pięć złotych do wygrania. Co trzeba zrobić, żeby o nie powalczyć? Subskrybować kanał, zostawić łapę w górę pod filmem i w komentarzu typujecie dokładne wyniki. Minutę pierwszej bramki w dzisiejszym meczu pomiędzy Rennes a Paris Saint-Germain. Dopisujecie swój nick gracza z Betclica, typujecie do dwudziestej czterdzieści pięć, komentarze edytowane, dodane po tej godzinie bez nicku gracza na Betclic nie biorą udziału w zabawie, czyli standard. Przechodzimy do meritum tego odcinka, czyli do kuponów. W końcu, można by powiedzieć. Kolejny materiał tworzony przy współpracy z Betcliciem i od razu zaczynamy od kuponu Jana. Słuchajcie, to jest bardzo ciekawa sytuacja. Jan dwa kupony na YouTubie u nas podał, oba trafił. trzy tysiące siedemset pięćdziesiąt pięć złotych czystego profitu. Jasna lupa. I jest ładowany za trzy tysiące sto. Dubel. Dubel na Premier League. trzy tysiące sto złotych, nierozbity kupon, a szkoda, bo ewentualnie jak to wejdzie, a wygląda fajnie, no to byłoby więcej kasy. Mamy tutaj kupon, w którym Jan liczy ewidentnie na gole. Minimum jedno trafienie Crystal Palace, które gra na wyjeździe z Chelsea. Chelsea No powiedzieć, że ma bardzo ciężki okres, to nie powiedzieć nic. Po pierwsze, ta gra się ostatnio nie klei, wyniki kompletnie nie oddają, no bo wystarczy powiedzieć, że słuchajcie, po mundialu rozegrali trzy mecze ligowe, jeden do jednego z Nottingham, mecz wyjazdowy, porażka jeden do zera z Manchesterem City u siebie, no i ostatnio z Fulham dwa do jednego, przegrana oczywiście. No i tu, tutaj po pierwsze nie klei się gra, po drugie jest bardzo dużo kontuzji. Ta kadra naprawdę musi być klejona w bardzo magiczny sposób, żeby tu wszystko się spinało. Dodatkowo João Felix, który zaliczył świetne tam pół godziny debiutu i dostał czerwoną kartkę w tym właśnie poprzednim meczu z Fulham. No tutaj naprawdę ciężki orzech do zgryzienia, jeżeli chodzi o szkoleniowca Chelsea, jak ten skład poustawiać na mecz z Crystal Palace. Crystal Palace, które też gra słabo, to trzeba powiedzieć, ale tutaj Jan twierdzi, że właśnie wykorzystując te wszystkie rzeczy, które wokół Chelsea się nazbierały, Crystal Palace minimum jednego gola strzeli. No też warto powiedzieć, że Chelsea w osiemnastu meczach aż dwadzieścia jeden straconych goli. No to naprawdę jest sytuacja dziwna, jak mówimy o zespole takim jak Chelsea. No i sam fakt, że są na dziesiątym miejscu po osiemnastu kolejkach, to zostawiam. W drugim meczu z Premier League Tottenham Arsenal mamy propozycję na B T T S-a, czyli mamy taki pojedynek w górze tabeli, no bo pierwszy Arsenal gra z piątym Tottenhamem. Są to ekipy, które naprawdę ładnie, ładnie sobie radzą w ofensywie, bo mamy siedemnaście rozegranych kolejek w przypadku Arsenalu, osiemnaście w przypadku Tottenhamu, no i sam Arsenal, który gra oczywiście wybitny sezon, to sobie trzeba powiedzieć, czterdzieści goli strzelił, mają też najlepszą aktualnie, drugą najlepszą defensywę w lidze, zaraz po Newcastle, bo Newcastle jedenaście straconych goli, Arsenal czternaście straconych goli. No i jeżeli zostajemy też przy ofensywie, no to Tottenham trzydzieści, yy, trzydzieści siedem bramek strzelonych w osiemnastu meczach, więc ofensywnie te dwie ekipy wyglądają naprawdę dobrze. No to jest ciekawe zapowiadające się spotkanie, oby było meczycho i oby był ten B T T S, żeby Jan trzy na trzy trafione kupony miał. Pędzimy dalej, pędzimy do kuponu od naszego weterana, czterdzieści dwa podane kupony od Wiktora, osiemnaście trafionych, zostało trzy tysiące sto dwadzieścia siedem złotych czystego profitu. Mamy zwycięstwo Atletico, to śmierdzą, nie, nie, nie będę tak mówił, ale no, większość z was pewnie tak ma, bo to widać na, na grupach po opiniach, że jak ktoś ma zagrać czyste zwycięstwo Atletico, to już się żegna i tylko trzyma kciuki, żeby to się faktycznie udało. No bo Atletico, Atletico nawet naj, najłatwiejszy mecz potrafi spartolić i taka łatka tro, trochę do nich jest przyczepiona, że, że lepiej to Napoli, Napoli mówię, Atletico omijać, a tutaj mamy propozycję wyjazdowego zwycięstwa z Almerią, która faktycznie no nie jest najlepszym zespołem, <laughs> jeżeli chodzi o La Ligę, a to Atletico cały czas o to top cztery się bi-, bije, bo to jest punkt straty do Betisu i tak naprawdę pięć punktów straty do Realu Sociedad, więc to nie jest duża strata. E, zdaniem Wiktora Atletico to wygrywa, dorzuca też rożne w, w meczu Serie A. Tutaj mamy spotkanie, słuchajcie, Atalanty i Salernitany. E, jeżeli chodzi o rożne, no to oczywiście po tych Po przerwie mundialowej obie ekipy zagrały dwa mecze, Atalanta w jednym meczu miała jedenaście rożnych meczowo, oczywiście od dwóch drużyn. Drugi mecz to tylko cztery rożne, jeżeli chodzi o Salernitanę też jeden na dwóch z linią, bo było osiem i trzynaście, więc generalnie moim zdaniem, ale to jest tylko moje zdanie, moje zdanie człowieka, który faktycznie lubi te rzuty rożne śledzić, są lepsze mecze na dzisiaj pod kornery, ale tutaj Wiktor stwierdza, że dorzuca coś takiego i jest jeszcze gol Fiorentiny, gol Fiorentiny, która też no, ma dzisiaj ciekawy mecz w Serie A, bo to jest spotkanie wyjazdowe z Romą, z Romą, która też mi się wydaje, że trochę na miarę swoich możliwości, poniżej swoich możliwości gra, o może tak, no bo ta gra szarpana, taka nierówna, gdzieś tam remisy przeplatane ze zwycięstwami i porażkami, no i dlatego dopiero siódma lokata. To jest naprawdę słabe, słaba lokata moim zdaniem jak na Romę. E, co prawda, powiedzmy sobie szczerze, ta strata nie jest duża, bo oni mają trzydzieści jeden punktów zebranych, e, sześć punktów straty do drugiego miejsca, więc to nie jest jakaś wielka przepaść. Tyle dobrego e, i tutaj zdaniem, e, zdaniem Wiktora, no właśnie, zdaniem Wiktora Roma w ogóle tutaj traci gola, też gdzieś przez tą nierówną grę, a też Fiorentina to jest taki zespół, który lubi zagrać bardzo dobre spotkanie z tymi lepszymi ekipami. Też warto powiedzieć, że Fiorentina w pięciu ostatnich meczach trafiała minimum jednego gola. Zawsze. W pięciu ostatnich ligowych spotkaniach też z takim mocniejszym rywalem e, e, grała, był to oczywiście Milan, przegrali dwa do jednego, ale ten gol był. I tutaj właśnie też zdaniem Wiktora gola strzelają. Pędzimy dalej. No i mamy kupon od Macieja. MACIEJ, druga najlepiej typująca osoba u nas na, na YouTubie, dwadzieścia osiem podanych kuponów, osiemnaście z nich aż trafionych, trzynaście tysięcy złotych, równo trzynaście tysięcy złotych czystego profitu, czystego zysku, odliczając stawki. No i mamy mocnego holenderskiego dubla, rozbitego na dwie stawki, żeby ominąć dodatkowy podatek, tysiąc i tysiąc sto ładowany na dwa tysiące sześć i dwa tysiące dwieście siedem. Mamy, słuchajcie, przede wszystkim zwycięstwo P S V Eindhoven. Przepraszam, overek dwóch i pół goli w meczu P S V Eindhoven. No i tu oczywiście trzeba od razu powiedzieć, że Eindhoven druga najlepsza ofensywa ligi. Naprawdę strzelają tych goli na potęgę. piętnaście y, meczów rozegranych, czterdzieści dwa gole strzelone, do tego dwadzieścia straconych, więc też nie jest to jakaś najstabilniejsza defensywa, bo tracą średnio ponad gola na spotkanie. No i tutaj y, MACIEJ twierdzi, że w tym meczu tak naprawdę sami goście przy odrobinie szczęścia są w stanie pokryć overka, a też Sittard tutaj no dwadzieścia siedem goli straconych, piętnaście meczów w lidze rozegranych, to jest blisko dwa gole tracone na mecz. Zdaniem Macieja też coś od siebie dorzucą, jakieś jeden trzy, jeden dwa i ten overek zostaje pokryty. Dodatkowo jest zwycięstwo Feyenoordu. Feyenoordu, który, powiem wam szczerze, ma pewnie w tym sezonie nadzieję na mistrzostwo, no bo oni aktualnie po tych piętnastu kolejkach, oczywiście jest długa droga, ale są na dobrej drodze, po piętnastu kolejkach są liderem. Liderem, który uzbierał trzydzieści cztery punkty. Ostatnio troszkę noga im się powinęła, bo zremisowali mecz wyjazdowy z Utrechtem, ale Utrecht też w tym sezonie dobrze gra. No ale na ich szczęście również Ajax i P S V Eindhoven swoje spotkania zremisowały, więc ta przewaga trzech punktów, wielka przewaga trzech punktów e, się utrzymała. I teraz mecz z Groningen, który jest na pierwszym bezpiecznym miejscu nad strefą spadkową, e, który ma trzy mecze z rzędu przegrane e, i który zdaniem Macieja przegra również z Feyenoordem. Więc tutaj czyste zwycięstwo i mamy od Macieja takiego holenderskiego dubla. No jestem ciekawy, jestem ciekawy i trzymamy kciuki, pędzimy dalej. Remek.
siedem podanych kuponów, trzy trafione, tysiąc siedemset trzydzieści pięć złotych czystego profitu. No i tutaj w sumie bez kombinacji, bo mamy czyste zwycięstwo Atalanty. E, gadaliśmy sobie przed chwilą o tym meczu z Salernitaną, Salernitaną, która też ostatnio no ma swoje problemy, ma swoje problemy, jak sobie rzucicie okiem na mecze ligowe, ostatnie te przed mundialem i te po mundialu, no to tam zwycięstwa e, próżno szukać. Trzy porażki, dwa remisy z tych ostatnich meczów, e, a Atalanta w końcu przełamała serię meczów bez zwycięstwa, w poprzedniej kolejce wygrywając na wyjeździe z Bolonią e, i tutaj zdaniem R M K po prostu na swoim boisku Salernitanie szans nie dadzą. Jest trochę grany pod faworyta, e, jeżeli chodzi o ten mecz, bo też jest czyste zwycięstwo Chelsea. No tutaj nie wiem, czy można powiedzieć, że pod takiego mocnego faworyta kurs na Chelsea rośnie, bo w momencie wystawienia było jeden pięćdziesiąt, teraz okolice jeden siedem, no ale tutaj zdaniem Remka po prostu faworyci na tym kuponie oddają kasę i, i to wchodzi. Przedostatni kupon na dzisiaj to jest zwycięstwo Barcelony w regulaminowym czasie gry od Kaspra. Kasper nie typował u nas na, na YouTubie, ale stwierdziliśmy, że wrzucimy takiego jednego mocnego singla, bo dlaczego by nie? Oczywiście mamy e, finał Superpucharu Hiszpanii, Real Madryt z Barceloną i tutaj Kacper idzie mocno w stronę Barcelony. Zdaniem bukmacherów lekki faworyt, ja tutaj mocno trzymam kciuki za lewego, żeby coś huknął i przy okazji może Kacprowi ten kupon faktycznie, e, faktycznie uda się zaksięgować na zielono. Taki singielek z fajnym kursem też warto tutaj co jakiś czas wrzucić. I ostatni kupon, zanim przejdziemy do takich tasiemek jeszcze na dzisiaj, to jest kupon od Radka, słuchajcie. pięć podanych kuponów na YouTubie, cztery trafione, ładnie to wygląda, trzy tysiące dwieście trzydzieści cztery złote czystego profitu i mamy dwa B T T S-y. Jest ten mecz, o którym przed chwilą rozmawialiśmy, czyli zakład na to, że i Real, i Barcelona w regulaminowym czasie gry, co ważne, strzelą po minimum jednym golu, czyli tak zwany B T T S po prostu. I do tego spotkanie w Portugalii Benfica ze Sportingiem. Bardzo ciekawe spotkanie też, można powiedzieć, na szczycie tabeli, bo pierwsza z czwartą ekipą grają. No i tutaj Benfica zrobiła sobie dosyć dużą przewagę jak na piętnaście kolejek, bo to jest sześć punktów przewagi nad drugą Bragą. I trzeba powiedzieć jedną rzecz. Zarówno w ofensywie Benfica na przestrzeni tych piętnastu kolejach, kolejek zdecydowanie lepsza, bo to jest trzydzieści osiem strzelonych goli do dwudziestu dziewięciu Sportingu. I w defensywie też Benfica zdecydowanie lepsza. Benfica najlepsza defensywa w lidze, dziesięć straconych goli, Sporting troszkę więcej, bo szesnaście. Zdaniem Radka w obu tych meczach, tak jak zresztą widzicie, wpada B T T S i teraz na szybkości przeskakujemy do tych kuponów z nieco większą ilością zdarzeń, za nieco mniejsze stawki, bo takie kupony też, jak jest troszkę więcej meczów, czyli przy weekendzie, pojawiają się u nas na kanale, żeby osoby, które takimi kuponami się interesują, mogły sobie teraz spację na przykład wcisnąć i popatrzeć, kto coś tam gra za piętnaście, dwadzieścia, trzydzieści czy pięćdziesiąt pięć złotych na przykład, żeby też było troszkę urozmaicenia. Oczywiście nie musi być tutaj tylko kuponów za, za, za grubą kasę, za setki i tysiące złotych, chociaż to jest kręgosłupem naszego kanału tak naprawdę, ale jako dodatek te kupony za mniejsze stawki. I dzisiaj mamy wszystko. Dziękuję serdecznie, że oglądaliście do samego końca. Jest dużo tych propozycji. Mam nadzieję, że okażą się trafne, bo wiadomo, że na przykład jak jest taki Maciej, który trzynaście tysięcy złotych profitu wykręcił i trafi dwa kupony po tysiaku, no to to jest autoreklama kanału. Ja zawsze trzymam kciuki, żeby jak najwięcej tych kuponów siadało, bo możemy go wtedy sobie Automatycznie reklamować tak naprawdę. Albo Jan, który ma dwa na dwa i dzisiaj gra za trzy tysiące złotych. No będzie miał trzy na trzy i siedem tysięcy złotych po trzech kuponach. Też fajnie. Trzymam za to kciuki. Wam życzę udanego dzionka, uśmiechu na twarzy. Jeżeli coś sobie gracie, to oby, oby się udało, oby siadało. Tylko przypominam, że te kupony z filmu wszystkie mogą być przegrane. Mam nadzieję, że o tym pamiętacie. Nie ma żadnych gwarancji ani pewników. Trzymajcie się, dobrego dnia. Pozdro, piona, nara.